Zamknij oczy, weź głęboki oddech. Wdech i wydech. I skup się na swoim oddechu. I poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi z Twoich płuc. I z każdym głębokim wdechem i wydechem stajesz się coraz bardziej zrelaksowana. Wdech i wydech. Teraz jest czas dla Ciebie, żeby się zrelaksować. To jest Twój czas. Jest bezpiecznie się zrelaksować. Wyobraź sobie, że spod Twoich stóp wyrastają korzenie. Rozciągają się one. Przenikają przez podłogę. Przenikają przez kolejne warstwy ziemi. I czujesz, jak Twoje ciało staje się częścią ziemi. Poczuj moc ziemi. Poczuj stabilność i wsparcie. Ty i Matka Ziemia jesteście zrobione z tej samej materii. I z każdym głębokim oddechem wdychasz spokój i siłę Matki Ziemi. A z każdym wydechem oddajesz wszystko to, co ci nie służy. Stres, niepokoje, wszystkie negatywne myśli, troski dnia codziennego odpływają w głąb ziemi. Wdech i wydech. I teraz wyobraź sobie, że jesteś otoczona białym, jasnym, bezpiecznym, anielskim światłem. Jest to światło ochronne, które sprawia, że czujesz się bezpiecznie. Poczuj to ciepło, tą ochronę, która otacza cię niczym miękki, biały płaszcz. I teraz zwróć się do swojego anioła stróża i przewodnika duchowego. Poproś ich, aby cię chronili, aby cię pilnowali, aby cię otoczyli ochroną.
i dopuszczali do ciebie jedynie pozytywne energie. Poczuj, że jesteś w kręgu bezpiecznego, ochronnego, anielskiego, jasnego światła. I z każdym kolejnym oddechem poczuj, jak rośnie w tobie spokój. Czujesz się zrelaksowana i bezpieczna. Oddychaj głęboko. Czuj to połączenie z ziemią i z białym, anielskim światłem. Skąp się w tej energii, w tym uczuciu bezpieczeństwa. I kiedy będziesz gotowa, powoli otwórz oczy. Poczuj się odświeżona, zregenerowana i pełna pozytywnej energii. Podziękuj aniołowi stróżowi za ochronę i podziękuj swojemu przewodnikowi duchowemu za przewodnictwo.